ToMyBudujemyTwójŚwiat.
ToMyBudujemyTwójŚwiat. Seria, w której prezentujemy sylwetki inżynierów odpowiedzialnych za wyjątkowe realizacje, inwestycje w naszym kraju. A dzisiaj moim gościem jest Cyprian Lechocki, inżynier hydrotechnik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hydrotechnik to już wiadomo, o czym będziemy rozmawiać. Woda, woda i jeszcze raz woda. Jak woda to elektrownie, zapory, ale czy tylko o tym się przekonamy? Chciałem zapytać o te najważniejsze inwestycje w pana karierze zawodowej. I chciałbym chyba zacząć jednak od elektrowni. Porąbka-Żar, dobrze mówię?
Bardzo dobrze.
Jasne. Zespół elektrowni wodnych, druga co do wielkości w Polsce elektrownia szczytowo-pompowa. Na czym polega w ogóle ta technologia? Z czym to się je, jeśli moglibyśmy coś takiego wyjaśnić?
Elektrownie szczytowo-pompowe są szalenie ważnym elementem naszego systemu energetycznego w kontekście ich możliwości, ponieważ nie tylko, jak sama nazwa wskazuje, produkują prąd, ale potrafią też działać jako swego rodzaju akumulator. Czyli w momencie, gdy w systemie energetycznym jest tego prądu za dużo, a pochodzi on najczęściej z odnawialnych źródeł energii, on się po prostu marnuje. Elektrownia szczytowo-pompowa pozwala na zmagazynowanie tej energii na zasadzie wpompowania wody do górnego zbiornika, a później w momencie zapotrzebowania na energię energetyczną, na energię elektryczną, spuszczenie tej wody i produkcję prądu.
W przypadku tej elektrowni warte, myślę, podkreślenia i ciekawe jest to, że to jest jedyna podziemna.
Tak, to jest prawda. No, z racji tego podczas remontu tej elektrowni mieliśmy sporo problemów i wyzwań, z którymi musieliśmy sobie poradzić, ale tak jest to elektrownia podziemna.
To w takim razie co największym wyzwaniem było, jeśli chodzi o tą inwestycję? Gdyby tak sięgnął pan pamięcią, to co zostało w głowie i pewnie gdzieś tam też będzie jakimś doświadczeniem na przyszłość, ale te największe wyzwania.
Tych wyzwań było sporo, ale takie, jak teraz sięgam pamięcią,
Możemy nawet top 3 sobie tutaj podać.
na pewno wielkość tego obiektu była dużym problemem i dużym wyzwaniem, żeby te prace budowlane tam przeprowadzić, ponieważ, nie wiem, biorąc pod uwagę wysokość komory uderzeń, w której prowadziliśmy prace antykorozyjne, to było 180 metrów, to jest potężna wysokość. Dojście do komory uderzeń sztolnią niskociśnieniową od strony dolnego ujęcia to jest około 600 metrów. Także naprawdę te odległości były tutaj kluczowe, nie tylko jeżeli chodzi o samo dojście do miejsca pracy, ale instalację sprzętu, No i później samo wykonanie tych prac, tak?
Hydrotechnika to jest chyba jednak bardzo trudna specjalizacja.
Jest, to jest prawda.
Warunki atmosferyczne, co jest tam największym wyzwaniem?
Warunki atmosferyczne też są takim aspektem, na który trzeba zwrócić szczególną uwagę. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi o obiekty hydrotechniczne, to dużą trudnością sprawia nam to, że często to jest praca w przestrzeniach zamkniętych, na dużych odległościach. Rurociągi w elektrowniach wodnych mają zazwyczaj po kilkaset metrów. To jest praca w długich przestrzeniach zamkniętych, gdzie mamy ograniczone możliwości, nie wiem, do montażu rusztowań. Musimy budować instalacje oświetlenia elektryczne, żeby wykonać chociażby nasze prace, bo tego nie ma. Tak?
Całą infrastrukturę stworzyć po prostu
Dokładnie, dokładnie. No, przy założeniu jeszcze prowadzenia prac w jak najlepszych warunkach bezpieczeństwa.
pod wasze działanie. Oczywiście tutaj też na to trzeba mocno zwracać uwagę. Porąbka Żar, jak długo trwała ta inwestycja?
Prace na naszym kontrakcie też były mocno skondensowane, trwały około 6 miesięcy.
6 miesięcy, a liczba osób, jak duży zespół musiał tam się wykazać?
No wiadomo, że to była taka liczba, powiedzmy, ruchoma i się zmieniała od tego zapotrzebowania na pracowników, ale zazwyczaj to było kilkadziesiąt osób na budowie pracujących codziennie.
A jeszcze dopytam, bo to jest też tak, że taki zespół, który wchodzi na takie prace, nie każdy tam jest oczywiście hydrotechnikiem, prawda? Nie każdy, bo też musicie tam inne prace wykonać, choćby instalacyjne jakieś, pociągnąć pewne rzeczy. To jest czasami była taka sytuacja, że ktoś odmówił. Na przykład
Oczywiście, oczywiście. Często się zdarza tak, że no,
powiedział, ja maluję, ja maluję oczywiście, ale nie tutaj, nie w takich warunkach.
tak, to na pewno się tak zdarzało. Często nawet firmy, które montują rusztowania, odmawiają albo wrzucają jakieś niedorzeczne oferty, bo boją się tych przedsięwzięć, tak?
Mhm. Czyli przeraża ich jakby to wnętrze, do którego muszą tam wejść i w którym muszą pracować.
Tak, tak, tak.
Mimo wszystko.
No, to jest specyficzny charakter tych obiektów i nie wszyscy chcą po prostu tym pracować i to jest zrozumiałe.
Pana to nigdy nie przestraszyło, że tak powiem.
Skłamałbym, jak powiedziałbym, że nigdy się nie obawiałem.
A gdzie, przy której realizacji taki największy lęk się pojawił?
Myślę,
Można się przyznać, to żaden wstyd.
że takie największe wrażenie i największe obawy miałem właśnie na Porąbce Żar. Tak? Ta wielkość w porównaniu do nawet elektrowni wodnej Myczkowce, gdzie byłem przekonany, że znam te obiekty i wiem, czego się spodziewać.
No ale to, co zobaczyłem na Porąbce Żar, to naprawdę przerosło moje oczekiwania.
Macie jakieś specjalne systemy też, jeszcze zahaczę tutaj o bezpieczeństwo, które jest bardzo ważne. Macie jakieś specjalne systemy przy okazji takich realizacji, których używacie, system bezpieczeństwa?
Czy na pewno posiłkujemy się sprzętami, staramy się wyposażać wszystkich pracowników w jakieś środki łączności. Natomiast moim prywatnym zdaniem nic nie zastąpi zdrowego rozsądku i na to trzeba zwracać uwagę.
To bez względu na specjalizację. Czyli co, hydrotechnika w tym przypadku to jest tak, z jednej strony woda, ale z drugiej strony trochę górnictwo też, prawda?
Pewnie tak, bo na przykład mówiąc w kontekście Porąbki, no to te rurociągi, te sztolnie musieli wywiercić górnicy.
Mhm.
To są rurociągi, które są wywiercone w skale i stricte górnicza technologia na pewno musiała być tam wdrożona.
To też robi wrażenie oczywiście dla takich postronnych obserwatorów, gdzie widzą te zdjęcia z tych inwestycji. To zresztą świetnie wkomponowane też jest w krajobraz i pięknie to wygląda, ale to są jakieś takie obawy dla inżyniera, nie wiem. Tam chyba nie może być lęku wysokości, takich sytuacji, które mogłyby w takiej pracy przeszkadzać.
Znaczy, lęk wysokości na pewno jest ogromną przeszkodą, jeżeli chodzi o wykonywanie prac na wysokościach. Natomiast obawa, czy tam taki powiedzmy zwyczajny ludzki strach występuje zawsze, ale myślę, że większość ludzi po prostu sobie potrafi z tym poradzić poprzez przyzwyczajenie do tej wysokości.
Jasne. A co było tam, że tak powiem, najtrudniejsze? No bo wiemy już, że to są obiekty specyficzne. Dla pana, co było właśnie takim największą przeszkodą?
Dla mnie największą przeszkodą na tej...
Trudnością, może w ten sposób.
Tak, było chyba uzyskanie odpowiednich warunków klimatycznych do prowadzenia prac malarskich.
Czyli pogoda.
Właśnie w komorze... Pogoda może pośredni wpływ miała na te warunki klimatyczne, ale w antykorozji konstrukcji stalowych szalenie ważnymi parametrami jest właśnie temperatura i wilgotność otoczenia.
Okej.
I my próbowaliśmy troszkę walczyć z tą wilgotnością, instalując jakieś przemysłowe chillery, wychładzacze powietrza, zmieniając temperaturę. Próbowaliśmy te warunki klimatyczne, w cudzysłowie oczywiście, ucywilizować i dostosować do warunków, w których musimy prowadzić pracę. No, wychodziło to różnie, ale no, finalnie się udało, tak? Po długiej walce, naprawdę długiej walce, bo ja tam przeżywałem już różne stany lękowe, Od zażenowania, myślę, aż nawet po ekscytację na koniec, ale w końcu po długiej bitwie udało się to.
Jak to wygląda w praktyce? Wy macie jakąś burzę mózgów po prostu? Spotykacie się tam z czasami takimi wyzwaniami, które nie są oczywiste, prawda? I pewnie jakichś rozwiązań musicie szukać, też nieoczywistych.
Problemem jest to, że nie ma złotego środka na rozwiązanie tego problemu.
Mhm.
Wiedzę, którą mamy, możemy się nią posiłkować, ale to była wielka metoda prób i błędów. Tak? Co zainstalować? Ogromna kubatura tego obiektu, czy tamtej przestrzeni, w której musieliśmy pracować, wymagała od nas tego, że nie ma takich tabel czy przeliczników, z których moglibyśmy korzystać. Po prostu zweryfikowało nas życie.
Czyli doświadczenie po raz kolejny w pracy inżyniera pokazuje, że to jest coś właściwie, to jest oblik, to po prostu jest tak bezcenna rzecz, bez której właściwie dobrze wykonanej realizacji nie można sobie wyobrazić. Mówimy o wyjątkowym obiekcie, bo to jest druga co do wielkości tego typu elektrownia w Polsce.
Tak, druga, zaraz po Żarnowcu.
Dobrze mówię? Właśnie. Jakie znaczenie taki obiekt ma dla Polski, jeśli mógłby pan w kilku słowach powiedzieć?
Myślę, że stricte tutaj wartość w systemie energetycznym naszego kraju to jest ten klucz tego programu. Powiedziałem o tym wcześniej już właśnie, że tak naprawdę ta elektrownia jest swego rodzaju akumulatorem na przemysłową skalę.
Mhm.
Nie jesteśmy w stanie zbudować baterii, która zmagazynuje tak dużą ilość energii elektrycznej, bo to są potężne ilości przemysłowe i tak naprawdę to jest jej największy sens. Jeżeli chodzi o taki smaczek inżynierski, to gdzieś tam jakiś czas temu kolega Wojtek Poręba znalazł film z nagraniem inżynierów, którzy budowali tą elektrownię w latach 70. I to była naprawdę uczta dla inżyniera móc posłuchać, z jakimi problemami oni się borykali, bo część tych problemów mamy dzisiaj, w dniu dzisiejszym dalej na budowach, tak? Ale jednak fajnie było posłuchać o ludziach, którzy to budowali, obiekt, który my musieliśmy wyremontować.
Czyli tak cofnąć się trochę do tamtych czasów. Ja widziałem też takie produkcje, też zdaje się, nie wiem, z dróg i w ogóle to jest fajne przeżycie pewnie dla inżyniera szczególnie, widząc budowniczych z lat minionych. O historii zresztą sobie porozmawiamy dzisiaj jeszcze, bo też mam takie pytanie w głowie, ale póki co chciałbym od elektrowni przejść do innego przedsięwzięcia, które z wodą się kojarzy, bo oprócz elektrowni też zapory hydrotechnicy mają w swoich CV, w swoich rywalizacjach. Ja chciałbym, żebyśmy porozmawiali o Myczkowcach. Myczkowce, zapora wodna na Sanie. Zespół właściwie dwóch Dwóch takich zapór tam, dobrze mówię?
Myślę, że chodzi tutaj o zaporę wodną w Myczkowcach, no i tej słynnej zaporze Solina.
Tak. No więc właśnie, o to chciałem zapytać. Pan realizował tą inwestycję w 2019 roku?
Tak.
To proszę się nie obrażać, panie Cyprianie, ale patrząc na pana i sądując gdzieś tam sobie wiek, to gdzieś pewnie był początek przygody takiej inżynierskiej.
Tak, to był jeden z większych projektów, który miałem okazję poprowadzić właśnie na samym początku swojej kariery zawodowej.
I co tam trzeba było wykonać, żeby to wszystko usprawnić? Z czym się pan tam dotknął, zetknął?
Teraz się uśmiecham, ale ten kontrakt trochę mnie kosztował, ponieważ był bardzo mocno skondensowany. Mieliśmy bardzo dużo prac budowlanych do wykonania, a dysponowaliśmy bardzo ograniczonym czasem, bo o ile dobrze pamiętam, to termin wykonania to był chyba 6 tygodni. Ten remont polegał na remoncie dylatacji w rurociągu derywacyjnych i remont komory uderzeń łącznie z wymianą klatki schodowej, która już była z racji wieku bardzo mocno zdegradowana.
6 tygodni.
6 tygodni.
Pan był po studiach. Świeżo?
Tak, tak. Czy może tak świeżo to nie, ale to było jakieś, nie wiem, 3-4 lata po zakończeniu studiów. To było jeszcze przed uzyskaniem uprawnień budowlanych.
No dobra, to wróćmy do tamtych czasów. To tak naprawdę aż tak dawno nie było temu, więc pewnie pan pamięta takie to pierwsze zderzenie i też znowu zapytam o wspomnienie, które pan najbardziej, najgłębiej pamięta z wdrażania, no i z tego właściwie zetknięcia, tak, po studiach już z konkretną realizacją, z konkretnym projektem. Co takiego?
No, taką rzeczą, którą <laughs> chyba zapamiętam do końca życia, to był słupek jezdny zbudowany z rusztowania. Właśnie, bo komora uderzeń ma kształt cylindryczny i żeby można było wykonać remonty tych powierzchni bocznych tej komory, mieliśmy zaprojektowane i zbudowane przez znaną firmę u nas w kraju, która zajmuje się montażem rusztowań tego typu. No i po montażu tego rusztowania jezdnego okazało się, że ono nie za bardzo chce jeździć, tak? I z tym mieliśmy bardzo duży problem, bo dziesiątki przebudowań, jakichś modyfikacji w tych rusztowaniach następowało, a gdzieś tu z tyłu głowy ten bardzo krótki termin cały czas nad nami wisiał. No i to było takie właśnie mocno, mocno stresujące.
Jeszcze jakieś inne sytuacje, kiedy pomyślał pan sobie, nie uczyli mnie tego na studiach?
No, na studiach przede wszystkim nie uczą nas tego, Jak rozmawiać z tymi ludźmi, którzy fizycznie tę pracę wykonują, bo z tyłu głowy zawsze musimy mieć, że to są też ludzie, do nich też trzeba potrafić dotrzeć i wiedzieć, co oni też odczuwają, bo to jest ciężka praca, tego nie można podważać. I polecam wszystkim inżynierom, żeby czasem też przebrali się jednak w te ciuchy robocze i spróbowali też od czasu do czasu pracę wykonać, bo to pozwala nam na duże zrozumienie tego zawodu.
Mhm. Tak, powiem szczerze, że tak jak ten cykl, to już kolejny odcinek, to inżynierowie właśnie szczególnie dużych projektów podkreślają te zdolności miękkie, te menedżerskie i te właśnie wcielenie się w drugą osobę i my też to podkreślamy, także dobrze, że to pada. Jasna sprawa. Wspominaliśmy już o historii. Czy pan wspominał, ja mówiłem, że się do tego odniosę, co niniejszym czynię. Ostatnio moim gościem był inżynier Stanisław Karczmarczyk. Dużo mówiliśmy o zabytkach. W pana przypadku zabytki to też jest taka pasja, czy to z tej hydrotechniki wynikało? Bo pan z kolei ma na swoim koncie też, jeśli chodzi o pracę, przygodę z renowacją. Chodzi mi o Złotniki konkretnie. To powiedzmy, co to w ogóle i jakie pan miał tam wrażenia?
Znaczy, na swoim koncie mam zrealizowanie projektu remontu obarierowania na zaporze Złotniki i w ciągu tej zapory jest też most nad przelewem stokowym, który też jakby zaraz po zakończeniu remontu obarierowania remontowaliśmy. To jest bardzo ciekawy obiekt, ponieważ z tego, o ile dobrze pamiętam, to w ubiegłym roku obchodził swoją 100. rocznicę.
1924 chyba.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Także obiekt bardzo stary, po niemiecki. Nasze prace polegały, czy to były prace budowlane, ale ciekawym aspektem w tych pracach był właśnie ich taki stricte odtworzeniowy charakter.
Mhm.
Czyli te wszystkie zdegradowane elementy, które musieliśmy naprawić, one musiały wyglądać jak stare i pasować do całego obiektu. To też było jakieś wyzwanie, ale wydaje mi się, że wyszło to bardzo dobrze i wygląda to bardzo dobrze.
Bardziej skłania się pan ku renowacjom, czy jednak obiektom z przyszłością?
To jest duża satysfakcja wykonać taką pracę i później oglądać efekty, o ile wyjdzie oczywiście dobrze. Natomiast zdecydowanie łatwiej jest budować nowe obiekty niż remontować stare.
Czyli też się potwierdza to, co mówił pan Stanisław. Dobrze, dobrze, jasne.
Niestety tak jest.
Ale frajda jest wielka, satysfakcja ogromna też, kiedy tych śladów się dotyka, prawda? Przychodzi się po tych budowniczych, którzy tam też zostawili swoją wiedzę i swoje serce. Panie Cyprianie, Hydrotechnika to jest specyficzna specjalizacja. Pan ma jakiś szczególny stosunek do wody, że tak powiem, trochę wychodząc już poza techniczne szczegóły tej rozmowy?
Woda to jest taki czynnik, z którym trzeba sobie poradzić, a nie wolno starać się nim rządzić, tak? Nad nią trzeba zapanować. Niestety z wodą nie wygramy i budowa w warunkach takich obiektów wodnych no jest trudna, tak? Ale tego też się można nauczyć. To nie jest też lot w kosmos. Polecam, bo jest to bardzo ciekawa dziedzina tego naszego budownictwa. Trudna, ale bardzo ciekawa i dająca wiele satysfakcji.
Nowe technologie i w ogóle nowinki techniczne, sprzęt w ogóle, to też wszystko dzisiaj idzie w dużym tempie. Wam to też, jeśli chodzi o tę hydropracę, chyba też pomaga, prawda?
Na pewno, na pewno. To wszystkie nowinki technologiczne, które są wprowadzane do budownictwa na tą chwilę, myślę, że większość z nich też znajduje odzwierciedlenie w naszym hydrobudownictwie.
Trochę jest lżejsza ta praca dzięki takim nowym technologiom.
Myślę, że tak.
Ciągle mam na myśli te trudne warunki, w których wy pracujecie.
Znaczy z tymi warunkami naszymi, jeżeli chodzi, tutaj mówiąc w kontekście właśnie Porąbki Żar, no to tutaj niestety próbowaliśmy tymi nowymi technologiami, tą nowoczesną powiedzmy wiedzą, czy tam wiedzą firm, które zajmują się też próbą regulacji tych warunków klimatycznych. No niestety wyszło to jednak tak, że odbiliśmy się od ściany.
Czyli człowiek.
Czyli człowiek. Czyli człowiek.
Czyli człowiek. Jasne. To a propos człowieka, ostatnie pytanie. Jakie plany na przyszłość?
Ciężko mi mówić na ten temat, co będzie, natomiast patrząc na to, co się do tej pory wydarzyło i patrząc na moją pozycję czy poziom doświadczenia, który był powiedzmy 5 lat temu, to wszystko się rozwija i to w takim bardziej systemie potęgowym.
Mhm.
Dlatego ciężko mi powiedzieć, co będzie dalej. Mam nadzieję, że nie zwolnimy tempa.
Miało być ostatnie, ale nie było. Teraz będzie ostatnie. Zmiana specjalizacji?
W żadnym wypadku.
Super, że to padło. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Cyprian Lechocki, inżynier hydrotechnik, był dzisiaj moim i Państwa gościem. Ten cykl to My budujemy Twój świat. Zapraszamy do naszych social mediów. Subskrybujcie nasze kanały na YouTubie i na Spotify'u. Pokazujemy inżynierów, którzy stoją za wyjątkowymi realizacjami w naszym kraju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.